Witaj w sesji hipnozy na odzyskanie Twojego nowonarodzonego niemowlęcia. Mam na imię Anna Amida i zapraszam Cię w podróż na spotkanie Twojego idealnego wewnętrznego dziecka. Nie słuchaj tego nagrania, jeśli masz historię głębokiej choroby psychicznej, jesteś lub byłeś ofiarą przemocy seksualnej, jesteś w procesie rekuperacji od chemicznego uzależnienia, w trakcie jazdy samochodem lub operowania maszyny. Najlepiej słuchaj tego nagrania ze słuchawkami w uszach. Każda hipnoza jest w rzeczywistości samohipnozą. Wybierz spokojne i ciche miejsce, gdzie nikt ani nic nie będzie Ci przeszkadzał. Połóż się lub usiądź w wygodnej pozycji, nie krzyżując swoich nóg czy rąk. Stań się świadoma Twojego otoczenia. Zlokalizuj siebie w czasie i przestrzeni. Poczuj Twoje ciało dotykające fotela lub łóżka, na którym siedzisz lub leżysz. Poczuj ubranie na Twoim ciele. Usłysz dźwięki wokół siebie lub ciszę. Zauważ wibrację Twojego oddechu. Poczuj zapach. W tej chwili nie ma miejsca, do którego musisz pójść i żadnej rzeczy, którą musisz zrobić. Zapomnij o Twoich zmartwieniach, sprawach dnia codziennego i odłóż wszystkie swoje obowiązki na później. Po prostu bądź tu i teraz. Możesz zamknąć oczy, jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś. I trzymaj je zamknięte. Chciałabym, abyś poczuła przyjemny komfort.
I nic nie jest ważne w tej chwili, poza tym przyjemnym uczuciem komfortu. Stań się świadoma Twojego oddechu. Poczuj powietrze wchodzące i wychodzące z Twoich płuc. Jeśli masz przypływające myśli, nie martw się. Możesz widzieć je jak zdania na ekranie Twojego telewizora, który zapowiada silne deszcze i burze. Ważną rzeczą jest, żeby je zauważyć i pozwolić im odpłynąć. Możesz pozostać w świadomym stanie tak długo, jak tylko chcesz. Lub możesz poczuć w swoim ciele falę relaksacji i komfortu. Jako dziecko nauczyłaś się, jak długo trzymać i kiedy puścić. I tak naprawdę wiesz, jak długo trzymać i kiedy puszczać. Nauczyłaś się tej pięknej harmonii jako dziecko, kiedy wzięłaś twoje pierwsze wdechy i wydechy jako niemowlę. Nauczyłaś się wdychać i trzymać powietrze w twoich płucach wystarczająco długo, aby dostarczyć tlenu do wszystkich twoich komórek. I nauczyłaś się wydychać i czułaś, jak twoje ciało pozbywało się tego, co mu było niepotrzebne. Jako dziecko nauczyłaś się pić mleko z butelki i wiedziałaś, kiedy przestać je ssać, kiedy czułaś pełność w twojej buzi. Wkrótce nauczyłaś się trzymać butelkę i ją odrzucać, kiedy byłaś pełna.
I nauczyłaś się trzymać szczebli twojego łóżeczka i je odpuszczać, kiedy chciałaś usiąść. Wiesz dokładnie sama, jak długo się czegoś trzymać i kiedy puścić. I teraz możesz poczuć lekką ciężkość w twoich powiekach. Możesz czuć ciężkość w twojej szczęce, w twoich dłoniach i rękach. Możesz mieć wrażenie, że nie możesz ruszać twoich dłoni. Możesz czuć ciężkość w twoich nogach i stopach, tak jakbyś nie mogła ruszać twoich stóp. Albo możesz mieć wrażenie, że twoje ciało unosi się. Czuć, jakby twoje ręce i ramiona były lekkie jak piórka. Sama wiesz, co czujesz w twoim ciele. Ciężkość lub lekkość. I cokolwiek czujesz, jest właściwe dla ciebie. I wkrótce będziesz miała wrażenie, jakby twój umysł odpłynął od twojego ciała i zaczął wędrować w przestrzeni. I teraz możesz zacząć doświadczać niektóre wspomnienia z twojego dzieciństwa. Możesz pamiętać twoje pierwsze dni w szkole i twoją najlepszą koleżankę. Możesz pamiętać miłego nauczyciela lub sąsiada. I możesz pamiętać dom, w którym mieszkałaś, zanim poszłaś do szkoły.
Jakiego koloru był twój dom? Czy było to mieszkanie w bloku? Czy mieszkałaś w mieście, czy na wsi? I teraz możesz zobaczyć pokoje w tamtym domu. Gdzie spędzałaś najwięcej czasu w twoim domu? Czy miałaś swoje ulubione miejsce w twoim domu? Gdzie był stół kuchenny? Zobacz, kto siedzi przy stole kuchennym. Jak się czułaś, siedząc zazwyczaj przy stole kuchennym? Czy lubiłaś przebywać w twoim domu? Teraz przypomnij sobie dom, w którym twoja rodzina mieszkała, kiedy się urodziłaś. Wyobraź sobie pokój, w którym spałaś po twoim urodzeniu. Jeśli możesz, pooglądaj się wokół siebie i zobacz kolory ścian, podłogę i meble w pokoju. Poczuj zapachy wokół siebie. Zobacz siebie jako piękne, nowonarodzone dziecko. Zobacz siebie, jak się ruszasz i jak wydajesz dziecinne dźwięki. Wyobraź siebie podchodzącą do twojego niemowlęcia. Weź siebie na ręce i przytul idealną, małą istotkę w twoich rękach. Popatrz na nią. Kto jest z tobą w pokoju? Twoja matka czy ojciec? Jak się czujesz, będąc urodzona w tym domu i mając twoich rodziców?
Teraz wyobraź sobie, że jesteś twoim małym noworodkiem, który patrzy na ciebie i na swoje otoczenie. Popatrz na samego siebie, trzymającego cię w swoich rękach. Zobacz siebie jako magiczną osobę albo po prostu samą siebie. Czuj obecność kogoś, kto cię kocha. Wyobraź siebie, trzymającą siebie w rękach i mówiącą do twojego niemowlęcia następujące słowa. Witam cię, maluszku. Czekałam na ciebie. Bardzo się cieszę, że tu jesteś. Kocham cię taką, jaką jesteś. Nigdy cię nie opuszczę i zawsze będę z tobą. Zaopiekuję się tobą. Dam ci dużo mojego czasu. Cieszę się, że jesteś dziewczynką. Chcę się tobą zaopiekować. Lubię cię karmić, kąpać, zmieniać pieluchy, iść z tobą na spacer i spędzać z tobą czas. Na całym świecie nie ma takiego pięknego dziecka jak ty. Bóg się uśmiechnął, kiedy się urodziłaś. Jesteś prawdziwym błogosławieństwem. Jesteś idealna. Jesteś kochana. Na zawsze należysz do mnie. Pozwól sobie czuć, cokolwiek czujesz, kiedy słyszysz te słowa.
Teraz pozwól twojemu dorosłemu sobie położyć cię do łóżeczka. Słysz jego głos, który mówi ci, że nigdy cię nie opuści, że od tej pory będzie zawsze dla ciebie dostępny i obecny. Teraz stań się ponownie dorosłym sobą. Popatrz na swoje bezcenne niemowlęcie. Bądź świadoma tego, że go odzyskałaś. Poczuj się jak w domu. Te małe niemowlę jest chciane, doceniane za swoją wyjątkowość, kochane i nigdy już nie będzie same. Ucałuj go i wyjdź z pokoju. Wyjdź z domu. Zacznij podróżować z powrotem drogą wspomnień. Zobacz swoją pierwszą szkołę. Zobacz siebie jako nastolatka. Teraz zlokalizuj siebie w obecnym czasie i przestrzeni. Poczuj palce Twoich stóp. Poczuj energię wpływającą w Twoje nogi. Poczuj energię wpływającą w Twoje ciało z każdym Twoim wdechem. Poczuj energię w Twoich dłoniach i rękach. Porusz palce Twoich rąk. Poczuj energię w Twoich ramionach, szyi i szczęce. Poczuj Twoją twarz i stań się zupełnie obecna. I otwórz Twoje oczy, kiedy będziesz gotowa.